Słuchajcie, moi drodzy, prace przy Jeepie związane z układem paliwowym, czyli regeneracją wtryskiwaczy. Została już cała procedura zakończona. Już są w tej chwili wtryski włożone. Odpalimy sobie autko. Autko pali od strzała. Żadnych błędów nie zgłasza. Wyłączymy sobie. Troszkę Wam powiem pokrótce to, co to było robione, tak na szybciutko na zakończenie. Autko przyjechało na lawecie z uwagi na to, że nie dało się już tym autem jeździć. Właściciel próbował to palić na plaka. Też były trudności, żeby go odpalić na plaku w trakcie próby jazdy. Zapalił się check engine. Dalsza jazda niemożliwa. Tak jak powiedziałem, auto przyjechało na lawecie. Po podpięciu testera wyszło zbyt małe ciśnienie w układzie paliwowym. Wtryski zostały wyjęte, oddane do regeneracji przez autoryzowaną markę Bosch, która robi takie wtryski według całej technologii, tak jak to przewiduje Bosch. Koszt naprawy takich wtrysków w tym przypadku wyniósł 4,5 tysiąca. 6 cylindrów niestety generuje nam jakieś koszty. Teraz wyjdziemy i pokażę Wam pokrótce, jak to wygląda. Słuchajcie, tutaj zamontowany jest silnik Mercedesa V6. Już Wam mówię pokrótce, bo częściowo już Wam pokazałem w wcześniejszym materiale filmowym, co było robione. Tutaj są wtryski, 3 na każdą jedną głowicę. Wtryski zostały, tak jak powiedziałem, wyjęte, zregenerowane, poszły nowe śruby mocujące. Procedura przewiduje, że za każdym razem te nowe śruby powinny być. Są śruby M5, śruby M5 i dokręcanie tych śrub jest 7 Nm i 180 stopni. Ja sobie podzieliłem ten kąt 2 razy 90. Nie próbujcie tego robić na starych śrubach, z uwagi na to, że albo się Wam urwie. Jeśli się Wam nie urwie, a dokręcicie, to nie macie pewności, że ten wtrysk Wam się za jakiś czas nie podniesie, z uwagi na to, że te śruby się rozciągają, to są śruby jednorazowe. Przygotowanie takiego wtrysku do montażu. Oczywiście musimy tą głowicę sobie dokładnie wyczyścić, otwór pod sam wtryskiwacz. Ja w tym przypadku używałem kilku rodzajów szczotek o różnych średnicach pod sam otwór wtryskiwacza. Kilkanaście razy było czyszczone, pod samą podkładką również, bez frezowania, z uwagi na to, że tam była czysta, dobra powierzchnia, nic nie było wypalone, także było się bez frezowania gniazda. I po wyczyszczeniu praktycznie na lustro samego otworu ten wtryskiwacz nam ładnie wszedł suwliwie, zmontowany jest na pastę ceramiczną. A powiem Wam przykład, że ten wtryskiwacz i kolejny z drugiej strony przy demontażu nie chciał w ogóle wyjść, trzeba używać ściągacza udarowego, dopiero po tym ściągaczu wtrysk nam wyszedł i można było zobaczyć, że w niektórych przypadkach tutaj w tych niektórych cylindrach były podkładki miedziane, ale one już zaczęły się przepalać, robiły się ścieżki i prawdopodobnie już niedługo by ten wtrysk został podniesiony.
i by wychodziły spaliny pomiędzy wtryskiwaczem a samą głowicą, obkleiłoby go i byłby problem. Także w tym przypadku są wszystkie nowe podkładki, przyszły razem z tymi wtryskami z autoryzowanego warsztatu, który się zajmuje regeneracją tych wtryskiwaczy. Dalej, włożone, skręcone, nowy filtr paliwa z MAN-a poszedł. Tak to wygląda. Poszły wtryski w te same miejsca, ja sobie zawsze znaczę, zapisuję sobie wszystkie numery i zawsze jestem zwolennikiem, żeby to wróciło na swoje miejsce, mimo że w tym przypadku i tak trzeba te wtryskiwacze dopisywać, mają nowe kody i w tym przypadku nie ma to już znaczenia, czy on będzie na swoim miejscu, czy nie, bo wtryskiwacz jest przypisany konkretnie pod konkretny cylinder. Ale tak jak powiedziałem, jestem zwolennikiem, żeby to wszystko wróciło na swoje miejsce, tak jak było. Chyba tyle, jeśli chodzi o same czynności. Troszkę tutaj jest dość utrudnione dojście do tego cylindra z uwagi na tą rozpórkę. Trzeba ją sobie tutaj odkręcić, ona jest na dwóch śrubach. Wyjęcie jest raczej niemożliwe z uwagi na to, że wspornik tej rozpórki przeszkadza nam i blokuje się nam o pompę hamulcową, którą trzeba byłoby całkowicie wyjąć, żeby tą sobie poprzeczkę wyjąć. Ale to jest nie problem. Odkręcamy sobie, luzujemy, przekrzywiamy sobie na bok. Mamy dojście dokładne, żeby sobie dokładnie wyczyścić akurat ten wtryskiwacz. No ten z tyłu też jest również utrudniony dostęp. Troszkę mało miejsca. Dość wysoko z uwagi na to, że no tutaj te koła są, zobaczcie, dość duże. To troszkę wygląda jak Hummer. No jestem dość wysoki, mimo wszystko i tak miałem trudności, żeby tam się wyginać. Musiałem sobie podstawić felgi z kołami, żeby tam sięgnąć i dokładnie to wszystko powyczyszczać, bo dostęp jako taki istnieje, ale żeby sobie ułatwić, to niestety musiałem sobie to podstawiać felgi, żeby być wyżej i móc to dokładnie wyczyścić. Także to chyba tyle, jeśli chodzi o pracę przy Jeepie Grand Cherokee. Zakończone sukcesem. Autko odpala, wszystko pracuje normalnie, chodzi gładko, równo, jest pełna moc, nic się nie dzieje, także autko wraca do właściciela. Niech się cieszy tym samochodzikiem jak najdłużej. Wiadomo, że regeneracja wtrysków, mimo że to jest robione przez autoryzowany warsztat Boscha, gdzie się zajmują tymi wtryskami zgodnie z technologią, różnie to bywa. Gwarancja jest na rok, oby wytrzymało i żeby jeździło długo, żeby się właściciel cieszył tym samochodem jak najdłużej.